Policja versus złodzieje, czas na finał sezonu. Dziś rozstrzygnie się, kto wygra O G sezon. Żeby wygrać, trzeba zgarnąć około dwieście trzydzieści tysięcy dolarów i nie dać się złapać. Dzięki łapkom w górę mamy dziś podkręcony drop w każdym rodzaju napadu, więc jest szansa, że się uda. Możecie też zostawić lajka, jeśli chcecie kolejny sezon. Policja dziś jednak ma do dyspozycji cały najmocniejszy arsenał i jest ich na serwerze ponad trzydziestu, ale zapowiada się wojna. Widzowie, przed wami najlepszy finał w historii tej serii i mówię to całkiem szczerze, dlatego mam nadzieję, że jesteście gotowi. Przygotujcie popcorn i miłego oglądania. Cześć mordy, z tej strony Kaluch i z tej strony Ospanno. Witamy was serdecznie w finale sezonu Policja versus Złodzieje O G dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dzień dobry, panie Ospek. Uuu, zobaczcie na dwóch perspektywach, w jakich koszulkach bojowych jesteśmy. To, że przegraliśmy z F C Porto, nie oznacza, że nie wygramy dzisiaj z policją, widzowie, bez problemu. Ogarniemy to, prawda, panie Ospanno? Dzień dobry.
Tak, jesteśmy przestępcami dzisiaj. Ja zakładam kominiarkę przestępczą, arsenalowską.
O kurde.
Jestem turbań, turbańskim arsenalowcem dzisiaj, moi drodzy.
Dzisiaj no to kurde, final starcie. Jak chcecie kolejny sezon, łapy w górę u Ospka, mnóstwo łapy w górę u mnie i sprawdźcie obydwie perspektywy, bo będzie się działo. My chcemy zgarnąć, moi drodzy, milion dolców. Policja zrobi dzisiaj wszystko, żeby nas rozwalić. Mamy podkręcony lód, dzięki wam oczywiście, dzięki waszym łapom, więc będzie ze sklepów, z jubilerów i z banków dropić więcej kasy, widzowie. Prawda, Ospek?
Prawda. Chcesz zobaczyć na kamerce, jak wyglądam?
Dawaj. <laughs> Ale czosnek, elegancki. <laughs> Jest, jest kanonier, widzowie.
<laughs>
Niech nas opatrzność kanonierska dzisiaj chroni, bo policja będzie tryhardować.
Tak.
Pewnie się zastanawiacie, ta, co my za dziuplę wybraliśmy, Ospek, ale najciemniej pod latarnią, oni na bank sprawdzą tą lokację, ale <laughs> kurde, gdzie jest safe, mordo, pokaż widzom.
Jestem motulem. A, właśnie, moi drodzy, bo ja wiecie, za jakieś y, te, ale save, moi drodzy.
Wygibasy robisz, no gdzie jest safe, chłopie?
Patrz, patrzcie się tutaj.
<laughs> Dobra, wrzuciłeś tam wszystkie pieniądze z ostatniej akcji, bo ja jeszcze nie, ja wrzucam.
Ja, ja...
siedemset sześćdziesiąt dwa tysiące.
Ta, ja wrzuciłem, bo ja nic nie mam, bida.
No to dobra, mordo, mamy dwieście czterdzieści osiem tysięcy do zgarnięcia. Przecież to jest easy peasy. Lemon squeezy, kurde. Dzisiaj to robimy. Ja wiecie.
Tak jest, stary, ja myślę, że worek za głowę, na głowę i za ojczyznę.
Bierz, ale weź se bomby jeszcze przylepne, stary. Cztery sticky bomby ci zostawiam. No i widzowie, no kurde. Jak chcecie kolejny sezon, piszcie też propozycje, jak to ma wyglądać, jak ten kolejny sezon ma wyglądać. Stary, ready jesteś?
Tak, no stary, ja jestem gotowy całe życie. Całe życie na to czekałem, na ten sezon. <laughs> Nie na żaden inny wcześniejszy.
Po raz ostatni, ta, Ospek urodził się po to, żeby widzowie zagrać w tym odcinku startu.
Tak. Tak.
Dobra, mordo, no to co, lecimy.
Jak się... No, moje kilogramy to była data dzisiejszego odcinka, stary.
<laughs>
Przy, przy urodzeniu.
Tak, widzowie, to wszystko jest zapisane w gwiazdach, tak miało być. I dzisiaj Ospek spektakularnie przegra z policją.
Tak.
Lepiej, żeby tak nie było. Lepiej, żebyśmy wygrali.
Nie no, co ty?
Nie no, wygramy.
Ja nie.
Dobra, mordo, od, odsłuch na przycisk, halo?
Halo, radio check?
Radio check, radio check.
Wieża. <laughs>
Wieża działa, mordo, lecimy. Co proponujesz, kurde?
Lecimy.
Ja to bym w ogóle sprawdził, jaki ten lód jest teraz, stary, w tych sklepach. Porobiłbym sklepy, no ale dwieście czterdzieści musimy ogarnąć.
No, ja też.
Dzisiaj, widzowie, współpraca, dzisiaj kooperacja, dowiadujemy się cały czas o swoim stanie konta. Kurde, policja przejechała przez... Uważaj, bo oni już tu są. Ja pieprzę, stary, zastanawiam się, czy my dobrze zrobiliśmy. Chyba że...
Właśnie też się zastanawiam.
Ja pierdzielę, widzowie, jak oni, jak oni nam ogarną safe. Dobra, stary, nie myślmy o tym, będzie dobrze. Ej, jak auto stoi na ulicy, to też mają alert? Czy tylko jak peda wyrzucamy?
Właśnie nie wiem, stary, i tego się boję, bo tak naprawdę to nie wiem.
Ja też nigdy nie wiem.
W następnym sezonie P V Z chcę mieć skrypt Spidermana, żeby na pajęczynie uciekać.
No chłopie, jak ci widzowie napiszą, to będziesz miał, no. Dobra, widzowie.
Ale w ogóle czy widzowie chcą kolejny sezon? To jest pytanie.
No ta, no musi być hałas, widzowie, muszą być nowości. To będzie naprawdę dobry sezon, o ile go będziecie chcieli. My ogarniemy, my mamy czasem kreatywne banie, wymyślimy coś naprawdę koks.
Tak, Cox mega będzie.
Wow, mega będzie. Au, kurde widzowie, obiłem sobie mordę niepotrzebnie.
Ty, oni mają te radiowozy takie mega, nie?
No, wow, mega mają te radiowozy, a ty jesteś...
Wow, mega, no.
Gdzie jedziesz, powiedz mi?
Właśnie jestem teraz przy Little Seoul, tak, wjeżdżam te takie bardziej...
Okej.
Zastanawiam się, czy może tu stacji nie dziabnąć.
Może dziabnij, możemy dziabnąć w podobnym momencie. Do odważnych świat należy, jak to mówią. A jestem odważny. Wow, to napad, baranie. Robię pierwszy napad. Zobaczymy, jaki lód jest. Dwa.
Pojechali do ciebie!
Jeden. Spoko. dwanaście koła, średnio. Fuck, policja.
O kurde, nie, no, kolejny radiowóz.
No i dobra, nie jesteś tak zwrotny, gościu.
A gdzie, czekaj, gdzie ty robiłeś? Na lewej autostradzie.
Tata, jadę w kierunku Paleto. Wyjeżdżam z nimi, wiesz?
Dobra, dobra, bo tu dużo jechało. To jadę na Grove Street. O, zrobię sobie Grove Street, stary, tak wiesz.
Na spokojnie, na spokojnie. Rób tam właśnie miasto, ja rozciągam rozgrywkę daleko.
Pierwsze działanie.
Dobra, widzowie, spokojnie.
Dobra.
dwanaście koła lutu. Nie jest to dużo, stary, ale myślę, że tak do piętnastu będzie lecieć ze sklepów. Okej. Dobra, widzowie, pomanewruję go tutaj trochę, że niby jadę do bazy wojskowej. Ale w sumie jadę do bazy wojskowej, wywalone. Spokojnie. Dobra, mam bombę, zapomniałem, dobra, spokojnie, Kaluch. Dobra, widzowie, gdzie mam bombę? Pod czwórką, dobra. Sticky bomb cztery, jest trochę za blisko. Ja pierniczę. Będzie mógł strzelać, jak nie trafię.
<laughs> Zrobiłem napad i nie wiedzieli, że to ja i teraz mnie będą ścigać. Będą badać, czy jestem N P C-tem, czy nie, bo zatrzymałem się na czerwonym przy stacji.
Super.
<laughs>
<laughs> Powiem tak, to jest bardzo ryzykowne. Ło, lipka.
Szkoda, że nie mamy autopilota tak jak kiedyś, stary, nie? Bo to były dobre rzeczy, autopilot, te sprawy.
No.
Okej. Widzowie, spokój, spokój, kaluchu. Leży. Dobra, ja rozdupcyłem radiolkę. Bom, bom.
Dobra.
Dobra, widzowie, zdupiam! Elegancko, Kaluch, elegancko! Uff, ale to było dobre, okej. Przynajmniej mam spokój, ale muszę jakoś uciec tak nie obvious. O kurde! Fucking hell. Jedź, jedź, jedź. Ja! Dzięki! Ja pierdzielę! Fuck, to jest droga z Taxi Challenge. Spokój, Kaluch. Jaki fart! Mogłem to zakończyć, mogli mnie złapać. Ale ja po jednym sklepie, widzowie, mam taki przypał. Bank risky as fuck. Przy ich ro rozgrywce dzisiejszej. Ale musimy zacząć ryzykować. Oho, jedzie policja. Widziała mnie?
Coś wybuchło, to ty?
Nie widziała mnie. Odpuścili paleto. Co?
Coś wybuchło, to...
Nie, nie, nie. Dobra, widzowie, jestem w paleto. Przydałby się motocykl. I bym sobie bombę przylepną przylepił na furę. Jakby podjechali, to bym ich eksplodował wszystkich. Samochód pułapka. Patrzcie, cyk. Wjeżdżam tu. Pięknie. Pato, widzę. Mastermind Kalucha. Pyk. I teraz tak. Bank. Ja pierniczę. Akcja godna finału, widzowie. Siadam. Nawet nie wiem, czy będzie trzeba. Cztery, trzy. Dobra. Bez przypału. Ile? sześćdziesiąt tysięcy. Ja pierniczę. Nawet się nikt nie skapł. Clear bank, człowieku, sześćdziesiąt koła.
Tyle?
sześćdziesiąt. Oho, jechał. Jechała tam radiolka. <laughs> Ale to pięknie rozegrałem. Jak N P C sobie jadę dalej, widzowie.
Radiowozy, gdzie jesteś?
Grab seat. Robię grape.
A, no to oni jeżdżą na sygnale po mieście, dobra. Ja tak buszuję dzisiaj w mieście, to ja może coś jeszcze zrobię.
Dalej, trzy, dwa, jeden, let's go.
Jadę do jakiegoś sklepu w sumie.
piętnaście ka.
Ile?
Do...
piętnaście?
Ta, ja stary, same clean napady, oni niby tacy mocni dzisiaj, a chłopie ani jednego policjanta nie miałem.
No chyba, że jak mamy współpracować, to może ja ich pobejtuję?
Nie, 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 śmiało stary, rób. Robimy zamieszanie.
Dobra, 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 dobra. Chciałem zobaczyć, co tutaj w trawie piszczy, ale nie piszczy żaden policjant jeszcze.
O. O shit. Shit, shit, shit. Pojechał, nie zauważył mnie. <laughs> Ale lamus. Dobrze, że wyhamowałem, widzowie, nie? Bo by się skapnął. Kurde. Wiedzą już. Jadą za mną, wiedzą. Wiedzą widzowie. Wiedzą, że ja to ja. Nie mają prawa mnie zatrzymać, nie? Słucham.
Dzień dobry. Ma pan rozbitą szybę.
Dzień dobry. Wiem, przepraszam bardzo.
To jest nietolerowane w naszym państwie, wie pan o tym?
Wiem, a pan ma rozdupcony cały samochód.
Ale oni wolno reagują, ja pierdzielę.
I co?
Dobra, wygrałeś, jedź.
Do widzenia. Uuu. Jest sirski. Nie widział mnie? <laughs> Teraz ja jakoś go tak objadę, widzowie.
Frajer! O kurde, powiedziałem mu frajer, widzowie. F-word. Ja teraz robię im napad na sklep. Pyk. Znowu clean, widzowie. O, jest finał, a oni tak nie ogarniają, nie? siedemnaście kloców dostałem za sklep teraz, pięknie. Dobra, widzowie, kolejny napad, kolejny napad.
Oni tam znowu, ja znowu jestem na tej samej górce i stary, <laughs> znowu tam podjadę z bombą.
<laughs> Ja pierdzielę. Ej, oni nie ogarniają dzisiaj, a mieli być takimi mocarzami, nie?
Tak, tak. Tak.
Dobra, widzowie.
Ale czekam na medyka, czekam na medyka, stary.
Na medyka czekają, o, załatw go, załatw go.
Ja poczekam i załatwię medyka.
Nice.
Coś nie, coś nie tyka, wysadź medyka.
Mordo, to kurde, to będzie game changer, bo...
<laughs> Jedzie medyk chyba.
Nice. Rozwalę go. Widzowie, musicie sprawdzić perspektywę Oska, zapraszam. Ja robię kolejny sklep, mam wysrane w nich. Pyk. Ja robię Mirror Park sklep.
Moja pułapka zadziałała.
Nice.
Dobra, dobra, uciekam, przebieram peda, bo już mnie widzieli. Uciekam w góry, stary, drugi radiowóz rozwalony w tym terenie. To jest polowanie na policję, stary.
Nice. Pięknie, pięknie.
<laughs> Ej, ja pierdolę.
Ja jadę, ja jadę pod Mission Row zobaczyć, czy nie ma czasem jakiegoś tego radiowozu wolnego.
Dobra, ja się...
Zrobimy teraz tak, pa. Pyk. I pyk. O, i pan policjant, kurczę, bardzo mi przykro, panie policjancie. Dobra, jadę sobie w kierunku Mirror Parku, ale ten mój pet rzuca się bardzo w oczy, szybko go sobie przebiorę. Dobra, elegancko. Ale mi się dziś przyjemnie gra. Tak mi się przyjemnie gra, że nawet kamerka padła, ale już jestem z powrotem, wariaty. Ty, mordo, oni mają szafkę na komisariacie?
No? Możliwe, a co?
No, bo tu jest na pewno arsenał potężny. Tylko nie wiem, gdzie ta szafka jest. Dobra, widzowie, nie mogę znaleźć tego gówna. O, ktoś jest na dachu. Fuck, ktoś lądował. Jest śmigłowiec. Jest w nim policjant. Wiecie, co to oznacza? Nice. Nice. Wysadziłem policyjny helikopter, stary.
Co?
Na dachu.
Jak to?
Na dachu, bo się któryś tutaj wszedł do niego, stary, i wydupcyłem go. Ja pierdzielę, jak teraz stąd zejść. Nie wiem, jak stąd zejść teraz. Fuck, ja nie wiem, jak zejść, widzowie. Naprawdę nie mam koncepcji. Jakbym zeskoczył na to tu, na ten murek. Żyję. Mogę udawać N P C-ta przecież. Elegancko. Wysadziłem im, widzowie, śmigłowiec. Oh, ale to jest, kurde, mocny finał, naprawdę. Teraz muszę skołować furę i stąd zdupić. Jakieś strzały padły na komisariacie, ja właśnie stamtąd uciekłem.
Nie, na komisariacie.
Jesteś na komisariacie? Nie.
Nie. Ja jest, a ty jesteś na komisariacie? Ja myślę...
Nie, nie, nie. Tak, już teraz uciekłem stamtąd. Wysadziłem im tam śmigłowiec i spadam, ale się zjeżdżają.
<laughs> Tak, to słyszałem.
<laughs> Wsiadał jakiś chłopie, siedział w śmigłowcu, nie? <laughs> I dostał bombę przylepną.
<laughs> Boże, ja nie myślą, co oni robią, nie?
Ej, oni są dzisiaj rozwaleni, stary.
Myślą, bo...
My jesteśmy dzisiaj perfekcyjni, naprawdę, oby tak dalej. Mam ostatnią bombę.
Ja mam jeszcze trzydzieści.
Co? Musimy się spotkać, musimy się spotkać w takim razie.
No. A gdzie jesteś?
I need your bomba.
Dobra, ja ci dam połowę, stary.
Zarąbiście.
Tylko ja jestem teraz yy, na Grove Street.
No nie, nie, to na razie nie. Ja jestem w jubilerze, ale jest pusty.
Jubiler na plaży to jest?
Nie, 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 ten yy, w, na Beverly Hills.
A! No dobra, to jadę tam.
To będę przy flece chyba, będę robił flekę. Albo zrobię superkara, to mi dasz tu bombę i sobie superkara ogarnę. Mam ochotę się pościgać.
Supercar, dobra, ale to supercar będzie ultra ciężki. No chyba, że będziesz jechał, ja cię motorem będę odganiał.
Wiem, dam radę. Dam radę. Jak mi dasz bomby, to stary, dam sobie radę. Możesz wjeżdżać do środka, wywalone. Wow, słyszę bomby. Ospek, tam są jakieś strzały.
O nie, stary!
Co jest?
Zginąłem!
Nie.
Zginąłem, stary!
Fuck, dobra, to ja chyba nie robię w takim razie tego.
Nie, zginąłem, jestem pojmany, stary.
Dobra, jadę do dziupli zdeponować kasę. Proszę, proszę, proszę. Jest. Proszę, żeby była kasa. Uff, dobra. Przekazuję wszystko. osiemset osiemdziesiąt dwa. Jesteś Ospek?
Jestem, Kali, co jest?
Save bezpieczny, stary. osiemset osiemdziesiąt dwa koła.
Dobra, gitara, gitara.
sto osiemnaście tysięcy i mamy wina.
Ja, ja straciłem dużo kasy teraz.
Kurde, dobra. Odwracać uwagę jakoś? No ale nie chcę paść.
Nie, nie, spoko, już mnie pojmali, stary, wszystko mi zabrali, więc to nie ma sensu.
Dobra.
Ja już się zaraz respię.
Te, te bomby straciłeś, cholera. Ja też nie mam. Kurde, widzowie, się wystrzelaliśmy z, z asortymentu. Zrobić Pacyfika w finale to jest to, co chciałbym osiągnąć. Może sobie zapomnieli o tej dziupli.
Dobra, Kali, ja już jadę na komisariat. Działaj tam.
Okej.
Słyszę, że robisz na molo ten napad, tak? Czy ten bank przy lotnisku? Nie, bank przy lotnisku, dobra, dawaj, stary. No to rób go. Bejcik leci, bejcik, stary, leci. <laughs>
Nie, nie, już nie robię przy lotnisku, mordo.
Ja, ja, ja ich bejtuję, stary.
A, dobrze.
Po, policję. No ale czekaj, bo ja teraz jadę, stary, przy czerwonym parkingu. No to jedź szybko, stary, na ten lotnisko, tam nikogo nie ma.
Dobra.
Wszyscy są na centrum teraz obok czerwonego. A biorą mnie na Mission Row.
<laughs> Dobra.
Myślę, że mnie wezmą tu na Vespucci. No. No, no, dobra, Kali, to rób.
Mordo.
<laughs> No.
Ja im robię Pacyfika chyba.
Co?
Biegnę tunelem.
<laughs> Dobra, to rób to.
Ja pierniczę.
Dobra, to ja ci pomogę. Czekaj, tylko wyjdę i tam pojadę.
Ściana.
Poczekaj, wstrzymaj się jeszcze chwilę, Kali. Wstrzymaj się jeszcze dwie minuty.
Dobra, sp- spokojnie muszę.
Wypuszczą mnie i ja, ja wypuszczą mnie i ja rzeczywiście pojadę na lotnisko, rozumiesz?
Okej.
Wypuszczają mnie, stary. I daj mi dwie minuty i jadę na lotnisko, tam ci pomóc.
Dobra. Jestem. Dobra.
Tylko róbmy ten napad, a potem w, pal- w tym, Sandy. Nie w Sandy, kurde, Kajo.
Stary, mówisz mi i robię odstrzała, nie?
Dobra, daj mi jeszcze dwie minuty.
Czekaj, słyszę tupanie chyba, cicho.
Sekunda.
Jakbym słyszał tupanie, ale się zeskizowałem. Ale riski. Jak coś, to muszę wyrzucić pieniądze po drodze gdzieś.
Wychodzę, Kali.
To robić?
Tak, no rób, jadę, jadę, wyciągnę ci, mam dwóch policjantów, mamy zakładników, stary, dawaj.
czterdzieści sekund. Dobra.
Rób tam, jadę, na, jadę tam na lotnisko.
Dobra, widzę trzydzieści sekund. Najgorsze trzydzieści sekund w moim życiu. Nie wiem, czemu ta broń długa mi nie działa. Totalnie nie mogę, widzowie, strzelać, patrzcie. trzy, dwa. Nawet nie wiem ile. Nie popatrzyłem.
Kali, do, dojeżdżam do ciebie, stary, musisz siąść i dwóch policjantów wziąć.
Co?
Oczywiście to jest bejcik, stary, rób tam napadzik.
Mordo!
Co?
Milion dolarów dropnęło!
Uciekaj!
Milion dolców mam!
Uciekaj!
No próbuję! Ja pierdzielę!
Ej, stary, musisz uciec, bo jak nas złapią, to stary, obydwaj kończymy sezon teraz.
Mordo.
Co robić, widzowie? Są u góry. Są nade mną, stary. Zabezpieczają wejście do banku. Jestem... Utknąłem, mordo. Utknąłem, słyszysz? Z milionem dolców.
No, kurde, stary, czekaj, bo ja muszę wyżebrać, żeby mnie puścili.
Wyżebraj, chłopie, bo koniec. Ja pierniczę. Słyszę ich. Muszę tu przesiedzieć z dziesięć minut. Wyszedłem, bo przecież to sobie rozwaliłem wcześniej. Ej, nikogo nie ma.
Dobra, Kali, ugrałem to.
Wyszedłem.
Ja też wyszedłem i wiesz, co jest najlepsze? Grałem ich jak debil, bo mi nie zabrali bomb. Wiesz, o co chodzi?
Okej.
I ja ich ugrywałem cały czas i potem, wiecie co? W sumie to był najgorszy pomysł w moim życiu, bo nie mam nic przy sobie, a mam bomby. <laughs> I mnie puścili finalnie, a ja wiesz, bomby mam stary, trzydzieści bomb mam dalej.
Okay. Oh shit. Mordo.
<laughs>
Mamy wina, stary, bo wyjechałem z banku bez przypału.
Co ty gadasz?
No.
No to stary, dawaj, kończymy sezon.
Zestakujmy się, proszę.
A, ej, to wiesz co? Bo ja musiałem wejść w metro, żeby mnie nie ścigali. Będę szedł metrem, stary, ty mnie musisz zgarnąć.
W metrze?
Tak.
Ja pierdzielę, widzowie, co jest grane? Ja dzisiaj mam w czepku urodzony jestem dzisiaj. Milion dolarów mam przy sobie, co jest? Mam milion sto trzynaście tysięcy dolców przy sobie, stary.
Ja pierdzielę. No.
Mordo, ja ci daję pół bańki, no i trzeba pokazać, zakończyć to z wysokiego C.
No,
Dajesz mi połowę bomb i stary, pokazujemy im, kto tu rządzi. Robimy piekło, piekło na mieście.
no chyba, że...
Jeden z nas dojedzie, stary, z pół miliona dolarami i mamy to. A możemy jeszcze zdeponować w jakimś aucie ukrytym jeszcze ze sto koła. sto koła nam wystarczy, stary, no.
No chyba, że... No chyba, że deponujemy całość. Wy, mamy wygraną w garści i robimy...
No. Nie, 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 to się nie liczy, to jest wtedy koniec gry.
A.
Mordo, zaryzykujmy, proszę cię.
No dobra, dobra.
Spek, nie wiem, stary, ja już się pogubiłem, czy to...
No.
O, to ty?
Nie.
Nie, no to ty, wskakuj, chłopie.
<laughs>
Nie denerwuj mnie, nienawidzę tych tuneli metro. No to co? A, czekaj, wrzucę do auta. O kurde.
To znikłeś.
Sorry, no clipa sobie nacisnąłem. W aucie, stary.
<laughs> Peleryna niewidka!
Wrzucaj mi bomby do, do tego.
Do czego?
Do skutera! Pół bańki ci dałem, stary.
Przecież nie ma miejsca, chłopie, tyle bomby ważą, nie mam, nie mogę jej podnieść.
<laughs> Tych pieniędzy? No daj mi część bomb, daj do, do, do tego, o. Pięć, dobra, widzowie, biorę. No ja jeszcze mogę wziąć kilka bomb, dobra, tyle mi wystarczy. Dziesięć to za dużo chyba mi dałeś. Czy git?
Git, jeszcze mogę dać ci pięć.
Nie, nie, jest okej. Dobra, mamy kasę, mamy bomby, git.
Dobra.
No to jesteśmy podzieleni, stary, to wyjeżdżamy stąd.
Tak. Ja jeszcze nie leciałem nigdy hydrą w tym sezonie. Chcę to zrobić.
No to, mordo, to jest ten czas, żeby robić to, na co masz ochotę. Przed...
Zrób, ej, zrób napad, a ja wlecę hydrą i...
Kamikadze może być.
Nie, no wystrzelam ich z karabinka.
A, okej.
Wysadź mnie gdzieś tu, a ja lecę po hydrę. Zawsze chciałem hydrą polatać w G T A. I wyskoczę na spadochronie, stary, i wygram sezon.
Dawaj, dobra widzowie, robimy to.
Dobra, do zobaczenia.
Yo.
<laughs>
<laughs> O, tam Infernus jest elegancko.
jak, jak...
Zbejtuję, że robię bank.
Czyli muszę dobrą tra- trajektorię lotu dorwać. O kurde, tam będzie ciężko, tam jest wysoko.
Dobra, anuluję go.
Tam jest ciasno, co ja gadam, wysoko to ja będę. <laughs>
Przecież highest in the room.
No.
O, jadą, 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 jadą.
Patrzcie.
Kurde, szkoda, że hydry nie dorwałem. Bo bym... Yy...
Ale debile. Leży jeden radiowóz.
Co ty gadasz? I co teraz?
Nic, czekam.
Dalej tam jesteś?
Tak? Stary, ja z bombami to jestem niezniszczalny.
A, a jakbym tam zbombardował, to by mnie było... To bym cię zabił?
Nie, pod bankiem bombarduj.
Czy mogę? No właśnie tak chcę. Dobra.
Szybko, szybko, bo odjeżdżają. Wow!
Dostali?
Tak, ktoś dostał. Gonię, stary, policję! Zamieniają się role.
Czekaj, gdzie na to?
Halo, proszę pana.
Pod Mission Row. <laughs> Za, za! Teraz przed! Nice! Rozwaliłeś go! Dalej, dalej.
Mogę znowu?
Tak, śmiało. <laughs> Ale gówno!
<laughs>
Wow!
Mogę stąd odlatywać?
Rozjechałem kolejnego, ty. Tak, odlatuj!
Dobra, lecę, lecę, lecę tam.
<laughs>
Dostali?
Ta, nie wiem, nie widziałem, słyszałem tylko. Mordo, oni się nas boją, czaisz? Oni się nas boją. Patrzcie, zrespiony radiowóz.
Myślisz, że jeszcze raz tam lecieć? Bombardować i spadać, czy co?
Myślę, że tu nie ma nikogo już.
Y, ja tu nie żyję, ja się odrodziłam tylko.
Ale jak się odrodziłaś? Jest tu medyk?
No nie, ale ja czekam na medyka, dlatego ja tu stoję pod rozwiniętymi rękami.
Aha. Aha, okej, dzięki.
Lecę cały czas do góry, a ty mi daj znak, jak będziesz coś robił, żebym ci mógł pomóc, to się spikuję na dół.
Karolka z... Ej, stary, ja podjeżdżam pod bank, pytam się Karolki, co to ona tu robi.
No.
Ona, czekam na medyka, a ja, a to dzięki za info i odjechałem.
Gdzie jest Karolka?
<laughs> Czekam na medyka, stary. Czekają nawet pod, y, tam gdzie, no, na Mission Row Bank, fleka.
Gdzie? Dobra, lecę ich odwiedzić.
<laughs> Po, ale poczekaj, jeszcze jedzie, wiesz o co chodzi.
<laughs>
I za ile wy się popodnosicie?
Kurde, już się tak napaliłem. Ale dzień teraz będzie.
No, czekamy na Kenexa, dlatego ja tu stoję.
Dobra, jesteście martwi, tak?
Tak. O, przepraszam.
To ja, to ja sobie idę, idę sobie napaść na bank, elo.
Nie chcę wyciągać. Dobra.
Aha.
Widzowie.
Jak tam?
Stary, oni leżą i ja mówię, to ja sobie idę napaść na bank. Zaraz tu się zjadą jednostki, uważaj, przyjedzie Kenex, bo Kenex jeździ, przy, Kenex jeździ po mieście, stary, zaraz tu przyjedzie. Halo, odpowiadaj, jak mówię do ciebie, trupie.
Czego chcesz?
Tu, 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 tu,
Ja jestem martwa.
No dobra, gdzie jest reszta?
tu, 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 tu.
Szukają was, chłopie. Skąd ja mam lokalizacji, bo nie mam jej nigdzie.
Ja jestem ciekaw, czemu nikt nie wziął z nich stary jeta. Oni zawsze cię tak dowalali tymi jetami.
Nie mam jej żadnej.
Ja mówię, kurde, może ja tak z nimi powalczę.
Mogę wsiąść do radiowozu i ci powiedzieć, gdzie są.
Wsiadaj.
Dobra, bo nie wiem, czy jest sens tak latać, wiesz?
No to już ci powiem, gdzie jest ktoś.
Już biorę od Karolki lokalizację. Kenexa chcę. Ke Ken...
Kenexa? Kenex jest teraz... Ale ty się
No.
Kenex jest...
zatrzymaj.
No.
Kenex jest teraz przy Pacyfiku.
Przy Pacyfiku jest Kenex.
Dziękuję.
Kar...
Pacyfik, dobra, lecę.
Karolka jako trup mi dała info. Strzelam pod Pacyfikiem, dokładnie pod bankiem.
Dobra.
Jedzie tajniak, jedzie, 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 jedzie. Jest naprzeciwko.
Idziecie?
Szary, stary, szara bufalka, przy banku stoję. Będziesz go widział, na światłach stoi.
A, ale ty uważaj, bo ja rykoszeta możesz dostać.
Dobrze, spokojnie.
Lecę, pikuję na dół. <laughs>
Podjechał. Z boku.
O, zawraca, zawraca, pojechał, pojechał.
Kurde, nieudany nalot. Gdzie pojechał?
Na tą ulicę zobaczyć, coś ty tam zrobił. Zawróć się i go dupniesz teraz. Kurde, uciekł.
Du dupłem?
U... Nie, uciekł, uciekł.
Gdzie jest? Gdzie on jest?
Ucieka, ucieka, zobaczył sticky bombę też. Nie, nie strzelaj teraz, bo ja przejeżdżam przez tą ulicę.
Dobra, ja uciekam stamtąd.
Strzelają do mnie!
Gdzie jesteś? Mogę tam walić na tą ulicę, czy nie?
Kurde.
Mogę czy
Wal, wal, wal! Ja jadę już obok Rockford Plazy jestem, uciekam. A! A! Umieram! Pod kościołem!
Kościół, kościół tam na tym, na... Na Grove Street?
Tak. Nie! Y, obok pola golfowego! Ej, umieram!
Let...
Kurde, wysadziłem się! Wysadziłem się.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Przy Life Invaderze, przy siedzibie Life Invadera, idealnie. Kurde.
Dobra, bombarduję ich.
Fucking hell, straciłem kasę. Mordo, ja już jestem złapany, nie patrz na mnie.
Oh shit, man.
A, to co, to co mam robić?
Ja bym sejwował, no. O ile nam sejfu nie za zarąbali.
No to ja się kapatapultuję.
Kap kapatuj się, stary.
Ajaj, proszę pana.
A ja mu powiem, że przegrali.
Co to miało znaczyć?
Tak.
Nie rozumiem pana.
No, t- taka nieprzepisowa jazda i, i w ogóle y, co, co to za y, samolot lata? Czy, czy ma pan jakieś y, powiązanie z tym,
To co mam już sejwować?
A no mam, mam.
prawda, z tą sytuacją?
Sejwuj, sejwuj.
O, ma pan, tak?
Dobra.
No, tak się...
Co dalej tam stoją na tym, tym?
Nie, już mnie wzięli, stary, ja z nim gadam. Tak, no to wszystko moja sprawka, wie pan. Zrobiłem napad na bank, w którym wypadło mi milion dolarów, nie?
Okej.
I generalnie przegrywacie sezon za
Na spadochronie
O, naprawdę?
dziesięć sekund.
do dziób.
E, a
Samolot
Tak, wiesz co?
założymy się, że nie?
będzie spadał. Obok mnie się...
Tak? Czemu?
No, nie, no czy tak mi wyskoczył ten samolot, wyskoczyłem z niego.
Ty, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, stary, bo mi mówi, że założymy się, że nie wygramy. Nie wiem, czy nie wzięli naszego sejfu.
No nie gadaj, ja lecę na spadochronie, wyskoczyłem.
Tak?
No.
Ja pierdzie.
A co, znaleźliście nasz sejf?
Nie.
A co?
A nic, wysiadaj.
Nie przeszukałeś mnie, nieźle. Nie chcesz moich pół miliona?
No, pa pa.
Co ty, co jest, stary?
Nie wziął mi...
Się zaniepokoiłem.
Stary, nie wziął mi nawet pieniędzy. sześćset tysięcy, on mówi, a nie, pod... papa, i odjechał. Nie wziął mi kasy, stary, oni wzięli nam safe na sto procent. Mordo.
Myślisz?
I, i jak tam zasadzkę przygotowali na ciebie, to skisnę.
Myślisz? Mam pomysł. Ląduję na dachu.
Nie... Ląduj na dachu. Obczaj to.
Jestem nad domem Michaela na dachu, stary.
No i?
Znaczy, na, nie na dachu, tylko na, znaczy na tym budynkiem przed. No nic nie widzę. Że nie widzę, żeby tu była jakakolwiek policja, ale czekaj. Nie no, czekaj. Widzę safe w, w wodzie, stary.
No ale mogli wyciągnąć pieniądze, wiesz o co chodzi.
No to co? A mamy, ja mam pół miliona.
Ja też mam pół miliona, czekaj, czekaj. Synchronizujmy to, żeby ci, żeby ci nie zabili, nie? Bo mogą kampić. Ja już podjeżdżam.
Czekaj, kampią, kampią na dom Michaela.
No mówię ci!
Kampią.
Wiedzą, ej kurde! Ja pierdzielę! Moment. Odkryli widzowie naszą dziuplę. Ale stary, my dalej wygramy. Trzeba, jedna osoba musi mieć kasę.
Kampią tu.
Jesteś w stanie? Kurde, ale lipa.
Kampią na różnych domach.
Ja pierdzielę!
Stary, błagam cię.
Co?
Oni wiedzą, że to jest nasza kryjówka.
Ja wiem, ja wiem, ale wystarczy wjechać i zdeponować, ja to zrobię w sekundę, tylko musi...
Ja,
Muszę mieć całą kasę przy sobie.
Nie, leć na lądowisko helikopterów. Słuchaj mnie teraz uważnie, synu.
No, no. Po helikopter!
Leć na lądowisko.
Tak!
Tak, wylądujesz do mnie, weźmiesz kasę i stary, przywieziesz mi snajperkę.
Shit. Dobra, jestem przy śmigłowcu. Ja pierniczę, Ospek mówi widzowie, że się tam Saigon dzieje, tak?
Dobra, dobra.
Pod domem Mike.
Ja tak, jak mi dasz snajpę, to stary, trzeba to zrobić umiejętnie, bo ja przejdę na drugi koniec dachu, żeby cię nie widzieli.
Dobra.
Wylądujesz, dasz mi snajpę i amunicję. I myk jest taki, że oni stoją w ogrodach. Ja zabiję tych, co stoją w ogrodach, oni się zlecą, ty poczekasz na szansę i wtedy jak ja ich powybijam, ty wskoczysz.
Ja pierdzielę, dobra. Lecę najpierw po snajperę dla ciebie. Jestem przy sklepie, ale mam skina widzowie w ogóle do dupy.
Pamiętaj, że musisz wylądować tak, żeby cię nie widzieli. Czy lądujesz przy dźwigu, stary?
sześćdziesiąt tysięcy, pyk.
Nie na czubku tego domu przy Michaelu, tylko na początku od tego. Bo ja widzę dwa radiowozy co najmniej. Trzy widzę już, trzy radiowozy widzę. Są porozstawiani, ja ich zesnajpię, opie.
Dobra.
Zrobię z nich kupę z makaronem.
Dobra, mam broń dla ciebie, lecę. Skina zmienię widzowie jeszcze szybko. Ale kurde gówno. Ale oni myślą, że mają to, a nie mają.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, Kali. Tutaj, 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 tutaj.
Uff.
Aha, piękna się laska.
Ja pierniczę, stary, dobra.
Daj mi snajperkę. Daj mi ją.
Yy, masz, daj mi kasę. Jest, dobra, pięknie.
Patrz, jeden radiowóz jest tutaj. W na lewo w ogrodzie.
No.
A drugi jest tam w alejce z tyłu, widzisz?
Tak, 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 no.
I trzeci tutaj tajniak stoi na światłach, widzisz?
Aha, aha, aha. O, wjeżdża na teren, wjeżdża na teren teraz.
Że on stary zginie.
Przyjechał kolejny.
Gdzie?
Wjeżdża na teren yy, posiadłości.
Dobra, widzę, widzę, widzę. Ustawiają się, ale to skampili, ale się dowiedzieli, stary. Strzelam. Leży.
Nice, pięknie.
Jeden nie żyje.
Super.
Patrz, co się będzie działo. Patrz, co się będzie działo, stary, bo już mają sygnał.
Mhm. No.
<laughs>
O! Strzela do ciebie, strzela do ciebie! Zauważyli cię, spotted! Uważaj!
Spoko.
Ja pierniczę.
Stary, musimy to zrobić w takim razie. Nie ma go.
Nice, pięknie. Strzelaj do tych tu. A ten w ogródku u sąsiada co stoi?
Gdzie?
Dom na lewo, w ogródku.
Dobra, zmieniam dach, zmieniam dach. Ja lecę na tym wyżej, a ty tu stój.
Bierz śmigłowiec, tak, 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 ja tu czekam.
Albo... Rozwalam się go.
Dobra, widzę. Pyk.
Teraz mnie nie będą widzieć z takiej odległości.
Dobra, ja rzucam bomby. <gasps> Yo!
Ty stary, a jakbym wszedł na tą budowę, co oni tam są, to może bym ich powybijał.
No. No. Na jaką budowę? Po przeciwnej stronie?
No, ta.
No, nie jest to głupi plan.
Jest to widok na dom tam?
Jest.
To ciul, to ja ryzykuję pierwszy, to jeszcze zostanie dwie minuty, okej?
Dobra. Skoczył, widzowie, patrzcie, leci. Shit, żeby cię nie zauważyli.
Nie zauważam.
Dobra, Ospek tam ląduje, widzę.
Idealnie wleciałem.
Pięknie.
Jeden nie żyje.
Nice.
Drugi nie żyje, jeden nie żyje tam w środku.
Dobra.
To chodzą tam w środku, strasznie są... Ty! Ale oni nie patrzą na ogród.
No dobrze, odciągaj ich uwagę teraz. To mi powiedz kiedy, to ja to zrobię.
Ale ty byś nie mógł tam się desantować, ty musisz jakoś przeskoczyć płot. O to chodzi, że...
Ja się... Ja się desantuję na boisko. Albo nie, desantuję się po prostu do, do ogrodu.
Druga policjantka nie żyje.
Dobra. To ja się cykam, nie wiem, kurde.
Zabiję kolejnego.
Mam jeden procent baterii, widzowie. Dobra, wdupcam się.
Podnoszą się.
Jestem na dachu domu! Jestem na dachu domu!
Dobra, ku, rób, czekaj.
To kogo oni strzelają?
Nie wiem, ja ich zabijam cały czas.
Mogę, mogę próbować. Próbuję. Żyję się raz, stary. Ha?
Ja tu strzelam cały czas z przodu. Oni są w środku pokitrani.
Dobra, widzowie, jestem gotowy. Robię to.
Wracasz i wygrywamy.
Jest! Zdążyłem!
Jak to wygląda?
Zdążyłem chyba!
Masz?
Nie wiem, stary, zabili mnie, ale zdążyłem chyba przenieść. Chociaż nie wiem, kurde!
To weryfikacja, weryfikacja, weryfikacja.
Dostałem, przeciągnąłem. Otworzyłem safe na pewno jeszcze za życia. Na pewno za życia. Aparat przegrzany, co jest grane?
Nie żyje, stary. Zabity, zabity, zabity.
O kurde. No dobra, widzowie, ale mnie się wydaje, że zdążyliśmy. V A R będzie na tym odcinku, możecie napisać w komentarzu.
Ty, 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 ty.
Co nie zmienia faktu, że to był najlepszy finał, kurde, jaki ostatnio mogliśmy grać. Bardzo mi się podobał, Ospek, nie wiem jak tobie. No i co?
No stary!
Czekamy na kolejne.
Mo- mogę coś powiedzieć, czy nie mogę?
Dawaj.
Poszedłem sprawdzić.
No.
Moi drodzy. Wygraliśmy! <laughs>
Let's go! <laughs> Pieniądze są w sejfie. Jestem ciekaw bardzo reakcji naszych policjantów, bo myśleli, że nas wyrolowali, stary, a Rudy popełnił błąd i nie zabrał mi kasy. Jakby mi zabrał, to byśmy nie mieli argumentów. A ja miałem sześćset koła przy sobie i przez to przegrali.
Kurde, no powiem ci, że policja, stary, był mega tryhard. Zaskoczyli nas, ale stary, no to, to był fart.
No, jesteśmy o krok przed nimi.
Ja mam to udokumentowane, że było wsadzone, że nie podkładaliśmy, wszedłem sprawdzić, więc stary, sekunda zaważyła na tym, żebyśmy przegrali.
No, bez kitu, bez kitu, kurde.
Sekunda. Chętnie to zobaczę u ciebie, kurde.
Oj, widzowie, zapraszam na perspektywę Ospka, bo tam dużo się strzelało, dużo się działo, no i jeśli chcecie kolejny sezon, wiecie co robić. Piszcie nam propozycje. Dzięki wielkie, Ospek, za dzisiaj, świetnie się bawiłem.
Ja też dziękuję. Na razie, kurde, ale sezon.
Yo!